Cześć, witajcie w kolejnym filmie, witajcie w moim warsztacie, w moim garażu. Dzisiaj bardzo szybki film, taki prosty tip, jak wygodnie używać wyrzynarki, jak wygodnie ciąć wyrzynarką. Ja wiem, że wszystko jest proste, jak się już wie, ale wpadłem na to przez przypadek, gdy robiłem deski do krojenia, wycinałem z klejonek takie po dwie deski i wtedy musiałem naprawdę różne łuki takie skomplikowane zrobić wyrzynarką. I w tym momencie właśnie wpadłem na fajny sposób, jak wygodnie to robić. Od tej pory tylko tak robię, gdy robię podobne, gdy wykonuję podobne prace. Także myślę, że nie jednemu z Was, jeżeli nie znacie tego sposobu, yy, się to przyda. Dajcie znać, co o tym myślicie. Jeżeli chociaż jednej osobie yy, będzie to pomocne, to i tak warto było zrobić ten film i Wam to pokazać. Także na pewno będzie potrzebna, wiadomo, wyrzynarka, kawałek odpadu, taśma dwustronna, no i jeszcze główny składnik, jeszcze jedna rzecz, którą pokażę Wam na filmie. Także zaczynajmy. Dobra, moi mili, dzisiaj prosty tip, jak wycinać różne kształty, nawet bardziej skomplikowane niż te na wyrzynarką, aby było to wygodne i poręczne dla nas, bo jak wiemy, zawsze zazwyczaj kombinujemy coś w tym stylu na krawędzi, poza krawędzią stołu. Niektórzy mają oczywiście też wyrzynarkę zamontowaną pod blatem. Ja coś takiego też robiłem, także możecie sobie zobaczyć u mnie na kanale. Mamy wyrzynarkę w ręku, mamy kształt jakiś taki, załóżmy, jak ten do wycięcia, bądź kiedyś robiłem sześć desek z takich klejonek na próbę i tam rysowałem sobie takie deseczki, na ile mi materiału wystarczało, tak wychodziły po dwie, tam wam w, fragment wrzucę. I tam właśnie wpadłem na, tą, na ten sposób, jest bardzo fajny. Jeżeli ktoś to zna, no to po prostu to wie, jeżeli ktoś nie zna, to myślę, że jak spróbuje, to będzie tego używał, bo jest to po prostu tanie, a bardzo, bardzo, bardzo wygodne. Także od razu przechodzę do rzeczy, nie owijam w bawełnę. Co potrzebujemy? Potrzebujemy po prostu styropian, najlepiej piątkę, im wyższy, tym lepiej, bo to zależnie od naszego brzeszczotu. I teraz widzicie, on tutaj już jest używany dość, dość sporo właśnie na tych deskach. Także patrzcie sami. Tutaj musimy sobie sprawdzić grubość naszego materiału, który będziemy ciąć, plus styropian. Yy, czy nasz brzeszczot nie będzie po prostu nam uderzał w stół, bo ulegnie skrzywieniu, zniszczeniu, złamaniu, wiadomo. W tym celu po prostu włączamy na chwilę wyrzynarkę.
Wyłączamy i szukamy dolnego punktu, ciągniemy w dół. No jak widać, ten mój brzeszczot akurat się mieści, ale co gdy będziemy używać większego brzeszczotu, dłuższego brzeszczotu, warto po prostu wyciąć sobie z kawałka odpadu taką deseczkę o szerokości stopy naszej, naszej wyrzynarki. Także będziemy, musimy ją tutaj kawałek naciąć yy, przez środek. Ja w tym celu po prostu zamontuję brzeszczot od tyłu, to tam nie musi być Bóg wie jak dokładne. Oczywiście mamy nacięte. Ja raczej jestem przeciwnikiem jakichś e, przeróbek, wiercenia e, narzędzi, także tutaj nie ma takiej potrzeby. Ja w stopie nie mam żadnych otworów, żeby to po prostu przykręcić, ale do tego świetnie się nada taśma dwustronna, bez problemu da sobie z tym radę. I przyklejamy. Wiadomo, troszeczkę musimy odczekać. I teraz, nawet gdybym miał dłuższy, dłuższy brzeszczot, mógłbym pracować bezpiecznie. Oczywiście drugim sposobem jest po prostu druga tafla styropianu. Ja akurat nie mam drugiej, także, także zastosowałbym takie rozwiązanie. To rozwiązanie ma też y, fajną zaletę taką, że to działa tak, jakbyśmy mieli właśnie, właśnie przypiętą y, naszą wyrzynarkę do stolika pod spodem i wszystkie brzeszczoty, które żeśmy używali wcześniej, one pracują najczęściej na tej pierwszej części i często gęsto tniemy materiały właśnie do dwudziestu milimetrów, jakieś tam klejoneczki, jakieś tam sklejki i ta dalsza część brzeszczota jest praktycznie jak nowa i w tym momencie możemy sobie brzeszczot po prostu wykorzystać do końca, także ma to podwójne zadanie, nawet, nawet można tego używać praktycznie przy normalnym cięciu, to też jest jak najbardziej, jak najbardziej pomocne. Oczywiście teraz musimy ten brzeszczot przełożyć, tak żeby był skierowany w dobrą stronę. Tutaj sobie można oczywiście pokombinować z jakimiś wycięciami, aby ta linia cięcia była bardziej, bardziej e, widoczna, no bo tutaj nie ukrywam, że przy jakichś łukach no to będzie, no trzeba pamiętać, że jesteśmy odsunięci o te dwa trzy centymetry, ale to bez problemu damy sobie z tym radę. Także tak to wygląda, za chwilę zobaczycie w praktyce, jak to działa. Dajemy styropian pod spód, nasz materiał dajemy na styropian. Ja będę y, robił to bez tej podstawki, bo zależy mi tutaj na dość precyzyjnym wycięciu. Także zaczynam. Okulary i słuchawki.
Jak widzicie, idzie bardzo dobrze. Ale się drę. Idzie bardzo dobrze, także przełożę, teraz sobie mogę przełożyć tak, aby mi było wygodnie. Cięcie na krawędzi stołu nie zawsze jest wygodne, yy, powoduje drgania materiału i no wierzcie mi, że tak jest o wiele lepiej. Także to teraz sobie wytnę sobie z tej strony. I zrobione, jak widzieliście, poszło bardzo fajnie. Tutaj troszeczkę musiałem pokombinować, bo nie mam wąskich brzeszczotów, także sobie to dopiłuję. Ale to nie o to chodzi, chodzi o to, że praca poszła bardzo fajnie, styropian się spra- sprawuje super jako podkładka. Pilnujcie sobie tylko tej odległości, aby nie uszkodzić brzeszczotu i waszego stołu. Albo druga warstwa, albo taka deseczka, którą mocujecie pod wyrzynarką na taśmę dwustronną, bądź na jakieś tam wkręty, jeżeli macie otwory. I tyle. Jak się podobało, łapa w górę, taki prosty tip. Chciałem się z wami podzielić. Naprawdę ułatwia pracę. Trzymajcie się, do następnych filmów. Ja się zabieram za zakończenie tego projektu. Cześć Wam!